Dobry wieczór Państwu, witam na pomeczowej konferencji prasowej Anwil Włocławek 97, WKS Śląsk Wrocław 70. Jeszcze raz się może przywitam rzeczywiście. Dobry wieczór, witam na pomeczowej konferencji prasowej po meczu Anwil Włocławek WKS Śląsk Wrocław 97-70, zwycięstwo gospodarzy. Na pomeczowej konferencji prasowej gości trener pan Aris Lykogiannis i zawodnik Jeremy Senglin. Zaczniemy od zawodnika tę część konferencji. Jeremy, please share with us your post-game comment. Please take a mic.
I mean, it's not a lot to say. We lost by 27. I feel like as a team we didn't follow the game plan. We let the, you know, coach told us from the jump that we need to come out aggressive. It's going to be a good crowd, and we know we let them get easy baskets early. Also, we're not going to win a lot of games when we only have 12 assists and more assists. I mean, I'm sorry, more turnovers and assists. So definitely need to regroup and come together as a team and do better.
No ciężko jest, gdy przegrywa się z różnicą 27 punktów. Jako zespół nie podążaliśmy dzisiaj za naszym planem meczowym, za tym, co mieliśmy egzekwować na parkiecie. Trener mówił, uczulał nas, sztab trenerski mówił o tym, że to będzie bardzo ciężkie spotkanie z uwagi na publikę we Włocławku, że trzeba będzie zagrać agresywnie. Nie zagraliśmy. Zdecydowanie pozwoliliśmy Anwilowi zdobywać bardzo łatwe punkty, a sami też zanotowaliśmy tylko 12 asyst. Kiedy notuje się 12 asyst, ma się więcej strat. No ciężko wówczas o jakiekolwiek myślenie o zwycięstwie. Musimy się przegrupować, musimy zagrać zdecydowanie lepiej w kolejnych meczach, żeby myśleć o zwycięstwach. Czy mamy pytania do zawodnika?
Czy będziesz tłumaczył?
Tak, proszę bardzo.
Dzięki. Co się tak naprawdę stało, że mało agresywności w obronie było? Pozwoliliśmy Anwilowi, czy pozwolił Śląsk Anwilowi zdobyć 97 punktów.
So the question is about, you said about lack of aggressiveness, and what is the reason of such a behavior? What is the reason of such
I mean, there's no excuse. We let them, like I said, let them get comfortable early by not following, like I said, the game plan. When their fans get into it, with this good crowd, it's tough to stop the momentum. So there's no excuse to how we came out. We came out, I mean, I thought we came out okay, but like I said, we just didn't stick with the game plan, and that comes on the players, not the coach. So like I said, as a team, as a group, we need to come together and do a lot better collectively.
Więc nie ma żadnych wymówek. No, zagraliśmy źle w defensywie, ale to nie jest tak, że wyszliśmy z jakimś złym nastawieniem. Wyszliśmy z nastawieniem ok, natomiast no, na parkiecie nie pokazaliśmy tego, co mieliśmy egzekwować podczas samego meczu. Nie egzekwowaliśmy naszego planu, nie podążaliśmy za tym planem. Anwil szybko złapał rytm, bardzo mocno pomógł, nastąpił ten faktor w postaci kibiców. To na pewno pozwoliło Anwilowi złapać rytm, a nam było ciężko później cokolwiek zrobić już na parkiecie, kiedy Anwil ten rytm miał. Mamy? Ok. Jeremy, thank you so much. You can go to locker room. And coach, please take a mic. And what is your view on this game?
Okay, first of all, I want to congratulate Anwil for the victory. They dominated the game, and there is not even one area of the game, unless we take out the first 6-7 minutes, that we can say that we were competitive at all. They had 75% in 2-point shots, which is unbelievable. 30 assists, they served the ball very well. Obviously, our defense wasn't in the level that is supposed to be for such a tough away game against the team that is in the top in the Polish league right now. We struggled a lot, both defensively and also offensively. But in my opinion, there were moments that we played more selfish than we supposed to be. We didn't serve the ball, and that's why we have such a small number in assists. Okay, we play without point guard, so that's a little bit normal, but still, I expected more.
Gratuluję Anwilowi tego zwycięstwa. Zdecydowanie zdominowali to spotkanie i nie było tak naprawdę żadnej przestrzeni, żadnego elementu w tym meczu, w którym byliśmy równorzędnym rywalem dla Anwilu. Może poza pierwszymi czterema, pięcioma minutami tego spotkania. Anwil zagrał na niesamowitej skuteczności za dwa punkty. No 75% trafionych rzutów to jest coś nie do wyobrażenia. No, my z kolei defensywnie nie byliśmy na jakimkolwiek poziomie, żeby mówić o jakiejkolwiek rywalizacji dzisiaj z Anwilem. No nie da się tak grać przeciwko drużynie z topu tabeli, nie da się grać w ten sposób. No, ta defensywa powinna być dużo, dużo lepsza. My cierpieliśmy zarówno w defensywie, jak i dzisiaj w ofensywie. Natomiast jeżeli chodzi o... Mam też taką opinię, że zagraliśmy dzisiaj momentami zbyt samolubnie i stąd się wzięła taka niewielka liczba asyst. Oczywiście pewnego rodzaju wytłumaczeniem jest to, że zagraliśmy bez jedynki, ale to nie jest do końca wytłumaczenie. Nadal oczekuję więcej od moich koszykarzy w tego typu spotkaniach. Czy mamy pytania do trenera? Proszę, Marku. Proszę, Michał.
Michał Nagel, Radio Basket. Coach, I'd like to ask because Jeremy said the players did not follow the game plan. If you could say in some words, what was the game plan actually?
Okay, let's start in the beginning. The plan was to do one strong step hedge and the players to go under on the pick and roll. We didn't follow that at all. Either we were doing too aggressive hedge out, so our rotation was terrible, or the big guy a lot of times he was staying back. So we didn't <laughs> do what we practice. So after that, when you allow to the opponent to find the tempo in an away game, and let's be honest, this is a team that has biggest athleticism than us right now. And with the issues that we have and the absence of the point guard, it's very difficult to come back. And also, I believe that we started offensively well the game, defensively not very concentrated, but for the first 6-7 minutes, we were there, 8 minutes. But when we had to do the first 2-3 stops, the players that came from the bench immediately did turnover. So I believe the first quarter ended up really easily 10 points without that being the picture of the game in that moment. We had 2 more fouls to give. We didn't use them. Anwil dunked the ball very easily. So immediately they created a momentum basically from nowhere. And after that, the game opened.
Mieliśmy bardzo duże problemy z obroną pick and rolla. To była jedna z przyczyn tego, dlaczego graliśmy w tym meczu źle. Źle się poruszaliśmy, bo nasza rotacja nie była odpowiednia i pozwoliliśmy Anwilowi złapać odpowiedni rytm, złapać odpowiednie tempo. To jakby nakładając na to inny czynnik, czyli zdecydowanie większy atletyzm ze strony Anwilu Włocławek, plus jeszcze to, że my graliśmy dzisiaj bez jedynki, no to wszystko spowodowało, że mieliśmy przez ten mecz cały czas właściwie jakieś problemy, mniejsze, większe. Ten mecz ułożył się dla nas tak, że na początku zagraliśmy całkiem nieźle. Te pierwsze kilka minut było ok, ofensywnie było ok, natomiast defensywa unaoczniła nasze problemy. Kiedy weszli do gry koszykarze z ławki rezerwowych, wówczas Anwil tak naprawdę z niczego, można powiedzieć, odjechał. Popełniliśmy kilka strat, ale też nie tylko mieliśmy błędy w postaci strat piłki, ale też błędy w postaci chociażby takiego szczegółu, że mieliśmy dwa faule do wykorzystania w tamtym momencie pod koniec pierwszej partii. Nie wyegzekwowaliśmy tego. Anwil łatwo przejmowując piłkę napędzał się do ataku, zdobywał punkty i tak naprawdę wykreował z niczego taką pierwszą swoją przewagę, którą później w konsekwencji utrzymywał przez całe spotkanie. Marku?
Marek Szumski, portal WLC. Ja chciałem trenera zapytać, jaki cel sobie postawił na koniec sezonu, bo obejmując zespół, nie ukrywajmy, w trakcie sezonu nie móc żadnej zmiany zrobić, no to jest bardzo trudna sytuacja.
Czyli pytanie o cel po prostu, tak.
Yeah, obviously the goal is the team to make it to the playoffs in a better possible position. That is the goal right now. We see from that. Obviously, everybody understands that I came without making any decision over here of players, and I already found the situation with a lot of players missed and a lot of injuries also during this period of 20 days that I'm here, because we played without Emmanuel in the first game and without Penava the second game. So always it's not only the two point guards, but it's always somebody else missing. But that's the situation right now. We need to adjust and we need to find the wins that are the number, let's say the number of wins that we need in order to make it to the playoffs. The best possible position that we can.
Więc oczywiście, że celem jest gra w play-offie, bezpośrednio w play-offie, to jest nadrzędny cel. Natomiast oczywiste jest, że wszyscy znają sytuację, w której dołączyłem do Śląska Wrocław bez możliwości dokonania jakichkolwiek zmian, to te wszystkie problemy z rotacją, które miałem, no to oczywiście nie pomaga. Nie pomagają także kontuzje i to nie tylko chodzi o dwie jedynki, których w zespole nie ma, ale tak naprawdę w pierwszym meczu, który poprowadziłem, nie grał Emanuel. W drugim meczu, który prowadziłem, nie grał Ajdin Penava. To są jakby dodatkowe aspekty związane ze zdrowiem graczy, które oczywiście nie pomagają, ale ja nie narzekam. Staramy się dostosować, staramy się robić wszystko tak, żeby w tych meczach, które nam zostały, wygrać maksymalną liczbę zwycięstw i później zobaczymy, czy wystarczy to, aby awansować do play-off bezpośrednio, czy nie, czy jaka będzie nasza maksymalna możliwa pozycja. Czy mamy jeszcze jakieś pytanie?
Coach, in last game, Manu scored a lot of points from the paint zone. So today the players didn't deliver the ball to him in the paint zone. So the Anwil defense was so strong, or there was any problem with the action that we should play?
I don't agree that he didn't get a lot of... He did whatever the opponent gave us, or it was possible for us to read, because sometimes he was wide open, let's say two times Tig, turn over the ball, and it was wide open, at least in my <laughs> eyes. But also there are different bodies here, because Vanderberg and Genda, they are athletic, long, tall, so it's not the same. Generally, we saw that we weren't ready physically, and as time was passing by, mentally. And in my opinion, it's a little bit logic.
right now. Team is made a lot of changes, a lot of switches, and it's not very easy to adjust to different philosophies. Honestly, I don't have big complaint from the players. They are making their effort to adjust. But in order to find some kind of chemistry, you need stability. We're going to fight. We have 4 more games to see what are our possibilities to make it to the playoffs.
Nie postrzegam tego tak, że koszykarze nie podawali piłki Emanuelowi dzisiaj, Nzekwesi, nie podawali mu piłki pod kosz, to też nie jest tak. No, podaje się tak, jak przeciwnik pozwala, grając w defensywie. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to jest taka, no nie zawsze udawało się przeczytać odpowiednią sytuację. Czasami był nasz środkowy pod koszem otwarty, a piłki nie dostał. Popełniliśmy na przykład w tym momencie jakąś stratę. Trzeba mieć w głowie także to, że Ongenda i DJ Funderburk to są goście bardzo wysocy, bardzo rozciągnięci, bardzo z dużym zasięgiem ramion i ciężko się dostarcza piłki w pomalowane, grając przeciwko tego typu zawodnikom. Koniec końców uważam, że my nie byliśmy do końca gotowi fizycznie na to spotkanie, a później brak tej fizyczności przerodził się w niegotowość mentalną, aby podjąć rywalizację. Natomiast problem oczywiście jest szerszy, ma szerszy kontekst, no bo w sytuacji, w której zespół przechodzi tyle zmian, ma też trzy różne filozofie budowania, prowadzenia zespołu, no to nigdy nie ułatwia mi jako szkoleniowcowi prowadzenia zespołu w tym momencie. Natomiast ja też nie słyszę od moich zawodników jakichkolwiek słów narzekania. Pracujemy, wykonujemy, wkładamy w to, co pracujemy, wysiłek taki, żeby uzyskać jak najlepszy rezultat. Natomiast też gdzieś potrzebna jest chemia, a chemia jest wtedy, kiedy jest stabilizacja i to jest coś, co bardzo mocno jest nam potrzebne. Natomiast oczywiście do końca tego sezonu będziemy walczyć, nie poddamy się w żadnym meczu, aby uzyskać najlepszą możliwą pozycję przed playoff. Mamy wszystko trenera, czy mamy jeszcze jakieś pytania do pana trenera? Ok, dziękuję bardzo, coach. Thank you so much.
I dobry wieczór ponownie. Druga część pomeczowej konferencji. Przypomnę wynik 97-70 dla Anwilu Włocławek. I na drugiej części konferencji pan trener Selçuk Ernak i jeden z zawodników powracający po urazie DJ Funderburk. I zaczniemy oczywiście od koszykarza. DJ, your post-game comment, please.
I just think we played great defense, and on the offensive side, I think we shared the ball a lot. You see here we got 30 assists, barely turned it over, 5 turnovers. Hell of a job from Petrasek. Carried us on the offensive side, and then defense really just led our offensive points. We diving on the loose ball. I like that. That's refreshing to see. And just playing harder, just trying to ramp it up, make sure we're ready for the playoffs, and go get that gold.
Wykonaliśmy dzisiaj kapitalną pracę w defensywie i to był klucz do zwycięstwa tego spotkania. W ataku świetnie dzieliliśmy się piłką, 30 asyst przy tylko 5 stratach, to jest coś niewiarygodnie dobrego, to jest świetny bilans. Pracowaliśmy, naprawdę bardzo mocno pracowaliśmy w defensywie. Wszystkie te bezpańskie piłki padały naszym łupem. Łatwo dzięki temu napędzaliśmy się do kontry, wygrywaliśmy pojedynki. Natomiast my wiemy, że teraz trzeba się nakręcić i grać jeszcze mocniej, jeszcze bardziej. Play-offy wkrótce, musimy być jeszcze mocniej przygotowani do tej najważniejszej części sezonu. Czy mamy pytania do zawodnika? No questions. Thank you, DJ. Thank you. Take a rest. And coach, right now your turn. Please take mic and what is your comment after the game?
To begin with, I really want to thank to my coaching staff and my players because of their serious attitude. This game was important because of a couple of reasons. First of all, we secured the first seed with this win. Second one, that's a huge rivalry and an opponent we respect a lot. And the third one, we want to be healthy and in best shape when playoff time comes. So we played with this idea, and the remaining three games we'll play the same way.
Zacznę od tego, że chciałbym bardzo mocno pogratulować swojemu sztabowi trenerskiemu, swoim asystentom, wszystkim członkom sztabu i wszystkim moim zawodnikom za to bardzo serio podejście do tego meczu. Dokładnie tak miało być. Ten mecz był dla nas bardzo, bardzo istotny z kilku powodów. Po pierwsze, to jest oczywiste, zapewniliśmy sobie pierwsze miejsce przed play-off i przewagę parkietu w całej fazie play-off. Druga sprawa to oczywiście ta rywalizacja pomiędzy Anwilem a Śląskiem. Bardzo szanujemy naszego przeciwnika, tym większe jest to nasze zwycięstwo. Trzecia sprawa to oczywiście nasz stan zdrowotny. Jesteśmy zdrowi i w takim dokładnie kształcie chcielibyśmy zacząć play-offy, kiedy czas play-offów nadejdzie. Taki był zamysł, takie było podejście nasze do tego spotkania. Zostały nam jeszcze 3 mecze w sezonie zasadniczym i nasze podejście się nie zmienia. Będzie dokładnie takie samo. Marku, proszę bardzo.
Tak, Marek Szucki, Portal WLC. Chciałem poprosić trenera, żeby nam wytłumaczył tutaj małym, maluczkim, jak to jest wygrać mecz, trafiając tylko 4 trójki i nie wygrywając tak znacząco zbiórki, a 27 punktów przewagi. Jak to się stało?
Coach, could you explain how did it happen? How is it possible to win a game, making only 4 triples And actually the advantage in the rebounds is not so big number. These two factors considering by the journalists.
It's a very easy answer. We made only 4 3-point shots, but our opponent also made only 5. And we have like 48 attempts on 2-point range, and we made it with 75%. So we hit also our free throws with 72.2, which our opponent did only 60%. And since we had 30 assists, so 30 of our passes gone directly to the basket, we didn't need three-point shots. Okay, some days you do it, and sometimes the number is always close, almost close, 2 points and 3 points attempts. But here we have 48 to 16, 3 times more. And we finish with 75%. Thanks for old school basketball. This time.
No dobrze. Trafiliśmy dzisiaj rzeczywiście 4 trójki, ale nasz przeciwnik trafił tylko 5. Z kolei oddaliśmy aż 48 rzuty za 2 i z tego nasza skuteczność wyniosła 75%. To jest ten czynnik, który dał nam przewagę. Jeśli spojrzymy sobie tylko w statystyki i widzimy na przykład to, co się działo na linii rzutów wolnych, no to tam też jest nasza przewaga, 72% do 60%. 30 asyst oznacza, że 30 razy bezpośrednio ładowaliśmy piłkę do kosza po udanych zagraniach. Nie zawsze tak się dzieje, ale są takie mecze rzeczywiście, że tak się to wszystko układa. 75% skuteczności za dwa, no to mówi samo za siebie. Można powiedzieć dzięki za koszykówkę w starym stylu. Marku, proszę.
Właśnie, czy ta koszykówka w starym stylu, czy to jest ten mistrzowski Anwil, który trener szykuje na playoffy, bo to było chyba pierwsze spotkanie w tym sezonie, które z zespołem z czołówki wygraliście, kontrolowaliście od początku. Mieliście przewagę i sukcesywnie powiększaliście.
Is this all kind of basketball is what you are expect your team to play in the playoffs, and you are preparing your teams to play in the playoffs? That's the first part, and the context of the question is that this is probably the first game. Chyba nie pierwsze, wydaje się, że ale it is according to the journalist the first game that against the team from the top that your team dominated from the very beginning till the end. That's the context.
Okay. For the first part, no. To every opponent, upon their strengths and weaknesses, we have different preparation, different game pace planned, different way of attack planned. So if we play against Śląsk, maybe we play again like that.
But of course, they were also missing players. We'll consider it one more time with what kind of roster they will play against us. For other opponents, we'll have different strategies and we'll play different. And what was the second?
And the context was that, according to journalists, this is the first game against teams from the top that your team controlled everything from the very beginning to the very end.
Since, okay. Yeah, I agree with that. They never had a lead. From what I see, they never lead it. And we had 27 points. That's a clear win. But how many teams we consider as top teams?
Ile drużyn uważamy za drużyny z topu?
Top 4, top 5, top 6, top 7?
No, to było te, które grają w pucharach silnego.
Okay, mentioned European Cups teams which are playing the European Cups.
Okay, yes. I think in Trefl, that was a very close game, but on the second half, we dominated also that game, and this is the second of European Cup playing teams. I agree with Marco.
Więc odpowiadając na pierwszą część pytania, czy ta cytowana już wcześniej stara szkoła koszykówki będzie taka, tak będzie wyglądał Anwil Playoff? No, oczywiście, że nie. Przeciwnicy są różni, a my będziemy dostosowywać naszą strategię do różnych przeciwników, uwypuklając nasze mocne strony, a chowając nasze słabości i robiąc podobny zabieg w kontekście naszego rywala, czyli wykorzystując ich słabości, a starając się zniwelizować ich mocne strony. Będziemy grać w różnym tempie, będziemy stosować różnego rodzaju strategie, będziemy atakować w różny sposób. Jeśli zagramy ze Śląskiem raz jeszcze, to wówczas też musimy zobaczyć. Być może będzie tak, że zagramy podobnie do dzisiejszego spotkania, ale trzeba wziąć pod uwagę, że Śląsk dzisiaj nie grał pełnym składem, więc jeżeli pełnym składem zagra, to my też będziemy musieli przygotować się do tego meczu raz jeszcze pod tak naprawdę nowym kątem. Natomiast oczywiście te strategie w kontekście poszczególnych rywali w playoffie będą różne. Jeżeli chodzi o ten kontekst, że to jest pierwsze spotkanie takie w pełni kontrolowane, to zgadzam się. Śląsk nie prowadził w tym meczu ani przez chwilę. 27 punktów różnicy mówi oczywiście samo za siebie, aczkolwiek myślę, że w drugiej połowie meczu w Sopocie zdominowaliśmy rywala całkowicie, ale to jest rzeczywiście inny kontekst, bo nie było pełnej dominacji przez całe spotkanie. Także być może tak, jest to pierwszy mecz tego typu. Michał?
Thank you, guys.
Dziękuję bardzo i dobranoc.